Po krótkim zapoznaniu się z tym pojazdem na torze, na drodze, czy mamy tutaj materiał na dobrego hot hatcha?
E, tak, zdecydowanie myślę, że jest to materiał na dobrego hot hatcha, chociaż tak naprawdę jedni się kłócą, że jest to hot hatch, drudzy się kłócą, że nie jest to hot hatch, więc ciężko nam to też określić, bo hot hatch powinien być teoretycznie przednionapędowym samochodem, ale i R S jest też porównywany do hot hatcha, więc tutaj nie wiemy, ale jest to czteronapędowy samochód w krótkiej, małym karoserii, więc myślę, że zdecydowanie jest to fajny hot hatch. Czteronapędowy z dużą mocą, jedyny w swojej klasie tak naprawdę.
Czy jest to auto w starym, surowym stylu, czy, czy może jest już to bardziej gadżet, tak jak inne współczesne pojazdy?
Nie powiedziałbym, że jest w starym stylu. Czuć tutaj dużo nowej technologii. E, nawet podczas samego przyspieszania w autach starszego typu mieliśmy, że tak powiem, turbodziurę, uderzenie duże turbo, wygięcie w fotel, e, i czuć było to przyspieszenie. A tutaj jest to zrobione od dołu, turbo wspomaga od samego początku, więc jest to bardzo jednostajne przyspieszanie, w sensie czucie płynnie, nie ma takiego uderzenia. No i jeszcze tutaj a propos starego, nowego stylu, to też dużo czuć w prowadzeniu auta, że jednak nie jest ani nadsterowne, ani podsterowne, prowadzi się jak po sznurku i tutaj też myślę, że elektronika dorzuca swoje pięć złotych do tego.
A żeby nim podróżować tak, żeby go czuć pośladkami, jak to mówią, to trzeba tą elektronikę wyłączyć, czy, czy można się do tego przyzwyczaić?
Jeżeli chcemy zrobić lepszy czas, to myślę, że wyłączenie elektroniki, jak, jeżeli się czujemy oczywiście już pewnie na tyle, żeby ją wyłączyć, nie będziemy się bali poślizgu jakiejś reakcji samochodu, chociaż nie jest on na tyle prowokacyjny, nie jest taki, że e, nadstawi się i będzie nas kusiło, żeby dodać gazu, żeby w ten poślizg wymusić. On właśnie prowokuje bardziej do jazdy sportowej, po sznurku, pełną szerokością drogi, takiej statecznej. Nie, brakuje mu troszkę tego świrka w sobie takiego, że trochę wariata, tylko jest taki bardzo doprecyzowany, japoński właśnie. E, naprawdę w każdym calu czuć tutaj, że została zrobiona taka robota, żeby to był jak najszybszy samochód.
Yaris ma napęd na cztery koła, co jest nietypowe w hot hatchach. Do czego można, możesz porównać ten samochód ze swojego doświadczenia?
E, bardzo ciężki samochód do porównania, bo tak naprawdę możemy powiedzieć, że jest jedyny w swojej klasie, bo jest trzydrzwiowy, mały, mimo tego napęd cztery na cztery, dwieście sześćdziesiąt koni, więc jest już całkiem fajna moc. Do czego go porównać? Powiem Ci tak, że z mojego punktu widzenia, jako nie testera z jakiejś gazety, tylko jako kierowcy, e, powiem Ci, że porównałbym go do tego, z czym skończę w klasie. Czyli jak kupię taki samochód, to na pewno chciałbym go przetestować na track dayu, time attacku albo czymś takim. Więc jeżeli przeliczymy silnik jeden sześć turbo, to wylądujemy niestety w klasie z Subaru, Evo i Fordem R S-em. Więc tutaj myślę, że może być troszkę ciężko go porównać do tych samochodów, bo jest moim zdaniem troszeczkę za słaby, brakuje mu około stu koni. Ale w samym prowadzeniu i na ciasnej próbie myślę, że może swoją zręcznością, hamowaniem i precyzją jazdy nadrobić te auta, więc to będzie bardzo ciekawe, tylko to wyjaśni się dopiero wtedy, kiedy ktoś to auto zabierze na taki time attack.